Nastolatek dzwoni do matki. Bardzo ją kocha, ale ponieważ w jego poprzedniej szkole dzieci śmiały się z tego, że kobieta jest sprzątaczką, teraz ukrywa to przed nowymi znajomymi.
Sobie tylko mnie strasznie boli. Muszę kończyć, pa.
Okłamuje ich, że pochodzi z zamożnej rodziny, a jego mama ma świetnie płatną pracę.
Ani nie wyciągasz, ale obciach!
To jest telefon zastępczy, bo mój smartfon jest w serwisie.
No, zawsze dają takie graty.
Serio? Chyba mu nie wierzysz, przecież ci mówisz, że to straszny biedak.
Wcale nie.
Siara. Właśnie, że tak, wystarczy popatrzeć na twoje ciuchy, tania sieciuwa.
To są ciuchy ze Stanów, ty się na takich nie znasz. A w ogóle kasę mam jak lodu. Moja mama jest menadżerem w dużej firmie.
A no właśnie, a propos, dzwoniłeś po mamę?
Tak.
No to świetnie. Dobra.
Twoja stara tu przyjedzie? To bardzo dobrze, bo musi mi oddać pieniądze na naprawę kłada. Skoro jest taką dzianą panią menadżer, to od kopa wyciągnie tysiaka, co?
Jasne, że tak.
Dobrze, zaczekajcie na korytarzu. Założę ci opatrunek.
Do potem, frajerze.
Ej, chyba trochę przeginasz.
No chyba ty przeginasz, albo jesteś ze mną, albo z nim, rozumiesz?
Dobrze, proszę wyjść.
Ale ściemnia ten Kuba. Na bank jest biedny i na nic go nie stać. Jak przyjedzie tu jego matka, to zobaczymy, jaka z niej bogata pani menadżer. A jak Kuba kłamie, to zrobię mu mega obciach w szkole.
Co ja narobiłem? Mogłem w ogóle nie iść do tej Amelii, a tak zrobiłem z siebie totalnego idiotę. Jeszcze będziemy musieli zapłacić za tego kłada, a nam na jedzenie ledwo starcza. Muszę coś wykombinować, aby Amelia i Wiktor nie spotkali mojej mamy. Przecież jak się dowiedzą, że jest sprzątaczką, a nie dzianą panią menadżer, to już w ogóle życia nie będę miał w szkole.